Jerzy Janoszka,
Dariusz Dobrowolski.
Witamy Państwa w kolejnym programie Radości i Smutki. Dziś naszym gościem jest Zygmunt. Zanim porozmawiamy z naszym gościem, sprawy bieżące. Dziękujemy Państwu za listy, telefony i wizyty w naszym humanitarnym sektorze 24 w Centrum Handlowym Arena we Wrocławiu, ulica Komandorska 66. Pozdrowienia dla naczelnego dyrektora Rafała przekazaliśmy, dziękujemy. W naszym sektorze 24 działa Pogotowie Losowe i sektor Towarzystwa Pomocy imieniem Świętego Brata Alberta. Jeszcze możecie Państwo wspomóc działalność na rzecz pomocy bezdomnym, przekazując 1,5%. Numer KRS 40 29 87 14. 40 29 87 14. Za dobre serce dziękujemy. Do naszej Złotej Księgi Życzliwych wpisujemy dziś panią Annę Makowczyńską-Skwara z Wrocławia. Pani Anna ma wielkie, otwarte serce i pomaga ludziom ciężko doświadczonym przez los. Dziękujemy pani Aniu i pozdrawiamy. Wracamy do rozmowy z naszym gościem. Darku, ty znasz Zygmunta. Od wielu lat mieszka w schronisku.
Tak, <clears throat> z Zygmuntem się znamy no co najmniej od 20 lat, co najmniej. Ale dzisiaj dopiero się dowiedziałem, że Zygmunt ma 78 lat. No i nie chciało mi się w to wierzyć, bo ani nie wygląda i czuje się bardzo dobrze.
Nie pomyli w metrykach może?
Właśnie mogli coś tam zamieszać z metrykami. Tak mi się wydaje. Jeśli chodzi o Zygmunta. No, Zygmunt jest, no, jest w naszym schronisku od powiedzmy tam tych 20 paru lat. Oczywiście nie był cały czas. To były krótkie, dłuższe przerwy. Były próby usamodzielnienia, był na swoim, później znowu wracał, walczył, nie udawało mu się, znowu powracał do schroniska. No i w tej chwili też w wieku 78 lat jest z nami i myślę, że już no to jest jakby tak bardziej docelowe jego miejsce, prawda?
Zygmunt, jesteś taka złota rączka. W lecie na terenie schroniska kosisz trawę, na co dzień wykonujesz naprawy, likwidujesz usterki.
Czy to twoje hobby?
No, po prostu moja pasja, po prostu lubię to. Lubię to pracę, lubię to, lubię zajęcie tego. Każdy nie lubię samo tak być bez pracy, bez niczego. Nie lubię zawsze coś robić.
No tak, praca uszlachetnia. Świetnie, bardzo fajnie. Jak trafiłeś do schroniska? Opowiedz.
Słucham bardzo.
Jak trafiłeś do
Jak trafiłeś do
Aha, jak.
schroniska?
schroniska?
No to troszkę przez alkohol jakby nie było, przez alkohol. No i tak się, można powiedzieć, tułałem po altankach, nie altankach, po śmietnikach, no wreszcie znalazło mnie pogotowie, nie?
Na śmietniku.
No i przywiozło mnie do schroniska.
Na śmietniku.
No nawet nie wiedziałem, że taka instytucja istnieje, nie? Tego, dopiero się jak przywróciłem do schroniska i przywieźli dopiero z tego. No i po prostu kierownictwu zaufałem tutaj tego, spodobało mi się ten pomysł w schronisku, no i z przerwami tak można powiedzieć jestem.
I tutaj spotkałeś człowieka, który wszystkich bezdomnych na świecie chciałby przytulić do swojego serca. Darka Dobrowolskiego, tak?
Tak, tak, no podam życzliwie rękę tego, tak, można powiedzieć, tak przytulił do tego,
Serca.
tak, do serca przytulił i ten.
No ale wszystkim też nie można pomóc, prawda?
No pewnie.
Także...
Dariusz Dobrowolski, proszę Państwa, wiadomo, znany człowiek, znany wrocławianin, wybitny reżyser, założyciel i szef Cinema Albert, poeta, opiekun bezdomnych. Darku, nasz gość Zygmunt grał w kilku twoich filmach.
Tak, Zygmunt oprócz tych swoich właśnie pasji, jeśli chodzi o pracę na terenie schroniska, opieka nad roślinami, koszenie traw i tak dalej, zagrał w kilku naszych filmach. Między innymi w filmie pod tytułem Zyga, gdzie grał właśnie, pokazując swoje życie, właśnie tą pasję pokazując. Tam też głównie chodziło, że dostał taką intratną propozycję koszenia pola golfowego, prawda, w Anglii. Także o tym ten film opowiada. Ale też taki przejmujący film, w którym Zygmunt zagrał, to Życie przytul mnie. Tam praktycznie nie ma słów, tam jest dosłownie jedno, może dwa zdania w tym filmie. Są tylko obrazy wiele mówiące. I na potrzeby jednego z obrazów, gdzie Zygmunt spędza swój czas pod stertą liści, no musieliśmy zgarnąć liście prawie z całego parku. To był taki duży kopiec. Zygmunt przed sceną się zakopał w tych liściach. No i ta pierwsza scena tego filmu właśnie, jak Zygmunt się wydostaje z tych liści.
Pije jakąś wodę, wyciąga kanapkę, te pierwsze śniadanie, prawda? Tak się zaczyna dzień Zygmunta. Trzeci film, który jest w fazie przygotowania i Zygmunt też właśnie odgrywa rolę, no to ten nasz ostatni film, który realizujemy w tej chwili, jest to film zamknięty i też taka bardzo przejmująca rola. No, Zygmunt naprawdę jest urodzonym aktorem, także tutaj gdyby jakby może nie te wcześniejsze pasje, to, no, to poszedłby w aktorstwo, nie? I byśmy go oglądali no już naprawdę na wielkim ekranie, nie?
Na ten film czekamy, myślę wszyscy. Rozmawialiśmy na ten temat.
No może wszyscy nie czekamy, no ale tam jakaś część osób czeka.
To jest film tak, to jest film o człowieku bezdomnym, żywcem zamurowanym.
Tak.
Rzecz działa się we Wrocławiu tutaj.
Tak, w jednym z pustostanów we Wrocławiu został zamurowany Krzysztof. No i on jeszcze przez kilka dni żył w tym pustostanie, prawda?
Zygmunt, słyszałem, że jednym z twoich marzeń jest zagrać w westernie.
Tak, jak najbardziej, no jakoś pomału się przygotowuję do tego filmu, ale są problemy trochę z koniem, nie?
No skąd my ci konie weźmiemy, no?
No właśnie, to skąd tego konia, o tego konia najwięcej chodzi.
Może ktoś z naszych reżyserów pokusi się na realizację westernu i Zygmunt zagra odważnego kowboja. To jest jedno...
Wilcze Echa 2 może.
Tak.
No to kiedyś taki stary właśnie film.
No tak. Zagra odważnego kowboja. Zygmunt, western to jest jedno marzenie, a jakie masz jeszcze?
No,
Opowiedz o tym. Każdy ma jakieś marzenia, każdy człowiek.
czeka marzenia tamtego.
Marzenia często się spełniają, fajne są. Warto marzyć. O czym marzysz?
No przede wszystkim o zdrówko, o zdrowie najważniejsze, no.
No tak, zdrowie bardzo ważne.
No i żeby dojść może do tego, zrealizować tego filmu, ten film o tym westernie, nie? No, to by to jeszcze udało się dojść, to
No to no wszystko jest możliwe, nie? Jeżeli się marzy, tak dobrze się marzy, to wszystko można wymarzyć, no.
No pewnie. Poczucie humoru daje ci dużo, nie?
tak, jak najbardziej tego.
No to dobrze. Apetyt masz?
Jak o,
No to jest duży sukces. Poczucie humoru i apetyt, można żyć.
Gdyby wszyscy ludzie mieli tyle poczucia humoru, co Zygmunt, no to naprawdę świat byłby niesamowity.
Proszę Państwa, ostatnio znowu odebrałem wiele telefonów z pytaniem, Zwłaszcza od studentów z Uniwersytetu Wrocławskiego socjologii. To są ci studenci, którzy otrzymali, studentki otrzymały tomiki z podpisem autora Poezji Niechcianej. I one tak pytają, kiedy ukaże się tom Poezji Niechcianej, na który właściwie czekają nie tylko wrocławianie. Na przykład nasza fanka z Glasgow w Szkocji, ona czeka na ten tom. I myślę, że...
No to jeszcze sobie poczeka. <laughs>
Nie, ja myślę, że po tym naszym programie odezwie się jakieś ciekawe wydawnictwo i ten tom ukaże się drukiem. Zachęcamy wszystkie wrocławskie wydawnictwa i nie tylko.
Może się uda, no tak jak mówisz, Jurku, nie? Że może uda się w tym roku jeszcze wyprodukować ten tomik.
Tak. Tak. Dziś kolejny wiersz z tomu Poezji Niechcianej dedykujemy wszystkim życzliwym, dobrym jak chleb, ludziom o wielkich, otwartych sercach. Prosimy autora o ciepłym, aksamitnym głosie, żeby nam ten wiersz przeczytał.
No, a chciałbym jeszcze coś, jeszcze odnośnie marzeń chciałbym coś powiedzieć, bo każdy ma marzenia, nie? Każdy chce coś, powiedzmy, mieć, czy no coś zrobić.
Pewnie.
A dzisiaj no, przed programem pytałem jednego z naszych podopiecznych, nie? Przed samym wyjazdem, można powiedzieć. No i jego największym marzeniem, mówi, że jest spełnione, bo on chciał mieć skórzany plecak.
No tak.
Ja na początku myślałem, że on żartuje, prawda, że no, ma ten skórzany plecak i mówi, że moje marzenie się spełniło. I to takie, no, takie mocno przejmujące, nie? Gdzie już okazało się, że on nie żartuje, ani nie robi ze mnie beki, czy ten, no to takie no było bardzo poruszające, nie? Przez sam wyjazd.
Piękny.
To co, mogę już?
Bardzo prosimy.
W zimnej odsłonie ciasta piernikowego ugryzę kęs ciepłego domu. Tej cichej nocy zaczaśnięto kolejne drzwi i zostanę tu w nieproszonej fotografii na zawsze. Będę czekał na końcu zdania ludzkim głosem.
Piękne. Ten wiersz, jak już powiedziałem, dedykujemy wszystkim dobrym jak chleb, ludziom o wielkich, otwartych sercach. Powiedzmy jeszcze o potrzebach schroniska. To jest ważne.
Tak jak zwykle, no, to co potrzebujemy to odzież, żywność długoterminową, środki opatrunkowe, opatrunki.
Odzież,
No i jak ktoś ma, powiedzmy, no, do wydania jakieś, ma, no, posiada więcej pieniędzy, no to też oczywiście jakieś tam pieniądze też się zawsze przydadzą.
środki finansowe, tak, tak. Schronisko imieniem świętego brata Alberta, Wrocław, ulica Bogedajna 5. Pamiętajcie Państwo pod tym adresem.
I pozdrawiamy też mieszkańców, pracowników tego ośrodka.
Tak, tak. Tak, tak.
Dużo, dużo szczęścia.
Muszę Państwu to powiedzieć. Jak ogromną psychikę trzeba mieć, żeby pracować i być opiekunem osób bezdomnych. Dariusz Dobrowolski,
30 lat.
tak, o takim długim stażu wcale nie wygląda. Ten młody człowiek
Nie no, my z Zygmuntem jesteśmy prawie równolatkami, także tutaj no
ma po prostu wspaniały zespół opiekunów. Pozdrawiamy opiekunów.
pozdrawiamy bardzo nasze dwie dziewczyny, Kasię, Jadzie.
Tak, tak jest. Proszę Państwa, piszcie do nas o swoich radościach i smutkach. Najciekawsze listy wynagrodzimy, a będziemy także mówić o nich w programie. Nasz adres: program Radości i Smutki, sektor 24, Centrum Handlowe Arena Wrocław, ulica Komandorska 66. Tam możecie Państwo najczęściej w godzinach od 10 do 14 odwiedzać nas, przekazywać, możecie spotkać się ze mną, przekazywać swoje właśnie radości i smutki. Może na miejscu uda nam się coś Państwu doradzić, pomóc. Zapraszamy serdecznie. Za dzisiaj dziękujemy. Dobrze, że jesteście Państwo z programem Radości i Smutki. Do zobaczenia.
Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.
Do zobaczenia, wszystkiego dobrego.